Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam różne zmiany, które były na tym świecie. Tam już możecie widzieć jakąś wieżę. I na czym my stoimy? Jesteśmy strasznie wysoko. No właśnie. Czemu to jest widok na moje jezioro? Gdzie ja w ogóle jestem? No tak, e, i niektórzy mogli nie poznać też jeziora, bo szczerze jest teraz trochę większe, bo tak jakby, jakby to ująć, dosłownie jak się wycina drzewa w Minecrafcie, to ja wycinałem wyspy w Minecrafcie. Więc tutaj były wyspy na tym jeziorze, ale je wyciąłem. Wyspy były na przykład tutaj, wszędzie. Wszędzie tutaj były wyspy. Tutaj była jakaś e, też jedna z większych. Czekajcie. Muszę trochę muzykę przyciszyć. To muzyka do piętnastu. Dobra, spoko. No właśnie. To już e, wam mówię, gdzie jestem. E, jestem na wieży strażniczej, którą dopiero co zbudowałem. Jest to nowy projekt, ale do tego przejdziemy za chwilę. Dobra. E, no to wylądowaliśmy w wodzie. E, nic nam się nie stało, jesteśmy żywi, na pewno nie martwi. Jeszcze sobie render distance wezmę na sześć. E, wejdź, e, tak, to miejsce też jest nowe, bo je dobudowałem sobie do mojej bazy. Wejdźmy może do bazy od razu. E, no, bramą nową. W ogóle wcześniej żadnej bramy nie było, teraz zacząłem już budować e, te poważniejsze rzeczy. Dobra. No i tak. Wejdźmy sobie e, do naszego domku, znaczy nie domku, tylko do naszego, naszej bazy. To wam pokażę, jak to wszystko się zmieniło. Proszę. Zaczynamy od tego, że mamy ogólnie bramę. Bramę wejściową do naszego zamku, bo teraz to już jest zamek. Wchodzimy i widzimy od razu mury, wieżę właśnie strażnicą. E, jakąś stajnię, jakieś takie rzeczy, jakieś wieże, jakieś drabinki, jakieś bramy, jakieś wszystko. Tak, zbudowałem mury i takie rzeczy. Jest fajnie. Czekajcie, pozwólcie, że zrobię jedną rzecz, tylko nie mogę wam pokazać tej rzeczy. Dobra, to będzie tak. Tak. C, B, A, B, B. Oby działało. Działa, jest dobrze, jest wszystko ładnie, super świetnie. E, tak, mamy teraz bramę wyjściową, taką fajną, ładną, z mostkiem. A tu mamy na, e, taki mój mały, no małe miejsce z sadzonkami. Tutaj puszczam wodę i się zbierają do tego miejsca. Ale to nie jest aktualnie ważne. Tak, e, może przejdźmy się po murach tędy. No tak. Ogólnie mury, e, jak e, pokazywałem wam, jak wyglądają, a więc nie ma zdziwienia, że co to są za mury, bo wam pokazywałem, jak mniej więcej mają wyglądać. Tak, to jest brama taka dla ludzi normalnie pierwsza, a tam, pierwsza, a tamta to jest taka większa. Dla wiecie, dla jakichś pojazdów. E, może najpierw wam pokażę stajnię, bo stajnia jest chyba jednym z większych tutaj pomieszczeń. Tak, stajnia od przodu prezentuje się tak. Tak wygląda od przodu. Od śro-, a od środka wygląda dokładnie tak. Są jakieś konie, tutaj, e, ja to zostawiłem zamknięte, a nie otwarte. A dobrze, że koń nie wyszedł. Tu jest drugi koń, tu mamy drabinkę na górę, a tu mamy jakąś tą, tą tarczę. Dobra, lecimy do góry. No i jesteśmy na górze w zbiorowisku, ogólnie wiecie, żarełka dla koni. Przejdźmy może tutaj dalej, proszę. I zejdźmy na dół. Tu mamy ogólnie takie zapasy tego jedzenia tam dla koni, że jak tam się skończy i tu się skończy, to dopiero wtedy bierzemy to i to. Mam suszone wodorosty i sianko. Mam też tutaj jakieś okienka na liście. Nie wiem po co. No tak. Tutaj mam przejście do jeszcze innego pomieszczenia, czyli do wejścia na e, tak jakby wieżę główną w murach, bo to jest tak naprawdę wieża główna, ale to jest wieża główna w murach. Dobra, wchodzimy sobie i idziemy. Tak, tam jest jakiś netherrack. No właśnie, byłem w tym e, netherze ostatnio i sobie przyniosłem netherracka, jasnogłaz i takie rzeczy. A, jest ogień. Dobra, lecimy w dół. Albo nie na sam dół. No i tak. Przejdźmy, przejdźmy się może po samej górze tych murów, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Od góry. Znaczy w nocy to jeszcze mega fajnie wygląda, ale tego to wam teraz nie pokażę. Noc była przed chwilą, ale wam tego nie pokazałem. Szkoda. Tak, no właśnie, mam tu mieszankę klapek z właśnie cegłami. Wejdźmy sobie może na jedną z wież, żeby pokazać, jak to wygląda. Proszę bardzo. Tak wyglądają moje mury od góry. E, tak, tam jest jeden domek, którego wcześniej tam nie było. Wiem. Wow. Wow, ale mi cięło. Strasznie mi zacinało tutaj. Render distance na cztery wezmę. No. Nie, zbyt mały jest. Jest naprawdę zbyt mały ten render distance. No. Wolę grać na szóstce. Że ja normalnie to gram na ósemce, ale nie wiem, czy odcinek to wytrzyma. No. No właśnie, już teraz to widać wszystkie chyba zmiany nawet. Tak, posadziłem tutaj las. Tutaj. Bo tu go jeszcze wczoraj na przykład na odcinku nie było, tego lasku. Tamten lasek był mniej gęsty i tamten też był mniej gęsty. Tak, e, przejdźmy się może po murach. Tutaj e, mamy zejście w dół. Proszę bardzo. Taki fajny mostek. A tu mam swój magazyn. Jak na razie jeszcze wszystkie skrzynie są puste. No, tak trochę źle zbudowany jest. Ale zresztą ten, ten magazyn to akurat nie ja budowałem, tylko mój brat. No, tak. Eee, ta brama była szczerze trochę ściągnięta z tej bramy. Ta wygląda według mnie dużo lepiej niż ta. Zdecydowanie lepiej. Zdecydowanie. No tak. E, w domku czy coś się zmieniło? E, no, mamy taki kącik wypoczynkowy w domku. Proszę bardzo, jakiś obraz, jakieś dwa fotele. No, jest ogólnie fajnie, ładnie. Tutaj mamy e, drugie, e, drugi ten, drugą kanapę, a tutaj dwa fotele. Znaczy, to jest kanapa i to jest kanapa, a to są fotele. Jakiś obraz do oglądania. Tak, tutaj mam tabliczki jeszcze na tym. Nie wiem po co, tak po prostu, żeby to jakoś wyglądało. Na schodach są tabliczki. Tu są tabliczki na tym czymś. Tutaj jest podłoga taka trochę. No to jest taka trochę podłoga, bo szczerze nie jest pełna. E, mam też drabinkę na górę. Na stryszek. Proszę bardzo. Tutaj trzeba wejść okienkiem.
Które niestety, no to nie będzie takie łatwe, łatwe, by tu wejść. No, to w ogóle nie będzie łatwe, albo może nawet możliwe. Znaczy to jest możliwe, ale to jest strasznie trudne, żeby na to wejść, do tego okienka. Ale przynajmniej wiem, że możemy wejść sobie na dach. Uwaga, po prostu będę robić se dropera. <laughs> No nie, jestem zbyt słaby w te klocki. No tak, tutaj się jakoś nic za bardzo nie zmieniło, oprócz właśnie tych tabliczek. Tutaj też się nic nie zmieniło, las się zmienił, bo właśnie jest większy. Proszę bardzo, nawet to, to tego drzewa nie było. I jest dużo bardziej gęsty. Jest ogólnie więcej trawy tutaj. Jest bardziej gęsto w moim tym, tym. No, w moim lasku. <laughs> No i tak, mam pixel arta pierwszego. Mówiłem o tej tak zwanej twarzy tego villagera szarego. No i jest, proszę bardzo. Przy okazji zdobyłem drugi sztandar, a więc mam teraz dwa. Skąd? Bo e, mniej więcej dzisiaj e, rano, e, jak wstałem, to jeszcze jakąś godzinkę sobie poleżałem w łóżku, wstałem, poszedłem sobie pograć w Minecrafta. E, włączam sobie na chwilę na to, to na normala, aż nagle widzę, chodzi mi tutaj ten, ten villager z tym. Że zresztą dokładnie tak samo było z tym, tyle że to było pod sam początek e, sezonu zdobyte, a to nie. Kurczę. To jest piąty odcinek tego sezonu, a czuję się, jakby już był skończony. Naprawdę. Bo tak tutaj jest dużo rzeczy. Strasznie szybko to wszystko zbudowałem, no ale wiecie. No i właśnie, właśnie pokonałem tego tutaj i mam drugi taki sztandar. No i mam trzeci sztandar, ale taki trochę przyduży. No tak. Tarasy się jakoś w ogóle nie zmieniły, bo po co je zmieniać? E, domek od zewnątrz też się nie zmienił. Ten lasek się możliwe, że zmienił. Tak, e, te, tej dróżki tutaj nie było, bo to jest dróżka do lochów. Dobudowałem je. No właśnie, mam tu lochy. No i tak, ogólnie las jest chyba... Tam z tyłu jest trochę mniej gęsty niż jest tutaj teraz. E, tutaj mam jeszcze przejście właśnie ze stajni. Tutaj tędy.
No tak, a tutaj mam ogólnie wyjście na moje pole. No, na moje pole uprawne. Chociaż jest strasznie małe. No, zamierzam je powiększyć w przyszłych odcinkach, ale to nie dzisiaj. No i tak, w ten oto sposób e, znaleźliśmy się poza moją bazą. Teren, który już nie należy do mnie, jest tutaj, chociaż mimo to cały czas wycinam z niego drzewa. Jakiś tutaj jest poniszczony ten teren, nie wiem czemu. Szczerze, taki teren już niestety miałem. No, miałem takie różne tutaj dziwne takie wgłębienia, dziury, wodę. A więc ten teren tutaj dookoła mojego królestwa nie jest zbyt ładny, ale w środku już jest ładnie. No tak. Otwieraj. Dobra. No. Jest, proszę bardzo. Teraz wieża. Wieża od środka jeszcze nie jest jakoś na, najbardziej zagospodarowana. Ale wejdźmy sobie tak po prostu tędy. Dobra. Jedziemy do góry. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze wyżej. No tak, trochę ta spirala nie jest taka symetryczna, ale no nie każda musi być idealnie symetryczna. To miało być specjalnie tak, tak zrobione, że to było tak, że to były takie poniszczone schody. A w środku prezentuje się to tak. Mam dwa stojaki na zbroję. Tu mam kusze, wiecie, miecze, łuki, strzały, tarcze. A tu mam wodę. No właśnie, po co woda? Po to, że zawsze mogę za... Nie, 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 nie. Uff. Zawsze mogę właśnie te tutaj, te coś z wodą zamknąć. No, no wpuśćcie. Otwierajcie mi te drzwi. <laughs> No to nie są drzwi. No zawsze mogę sobie tą wodę, jakby to powiedzieć, wyłączyć. No jak teraz ja wejdę. No mogę zawsze sobie wyłączyć tą wodę. I właśnie po to e, są mi te wiadra, że, że potem mógł ją włączyć. Możesz ty. No, tak. Woda nam sobie spływa po, dookoła wieży. W nocy to jeszcze daje fajny efekt, ale no tak. Mam tu też taką fajną, ciekawą, ciekawe coś. No bo zauważyłem, że gdybym zbudował tą wieżę e, gdzieś, załóżmy, nie wiem, tutaj, to przecież bardzo by przeszkadzała, co nie? A więc sobie postanowiłem, a dobuduję sobie takie coś i postawię wieżę tutaj, na zewnątrz. No tak. No o. No, dzisiaj to przytrafia mi się spadanie i to cały czas. No i to najgorsze jest to, że potem nie ma wejścia jeszcze.
No i właśnie miałem, e, chciałem zrobić coś takiego, żeby wejście mi tutaj w domku było trudne, ale no, wystarczy sobie przejść bokiem. Ale jeżeli nie chcę mieć takich gości, którzy wchodzą sobie bramą, mogę po prostu przyjść sobie tutaj i zrobić A, B, C. A, B, C i jest mur. Jest ściana. Proszę bardzo. I już nikt mi nie wejdzie, żaden jakiś tutaj, wiecie, bandyta. Tu teraz będzie C. Proszę. B. A. I jeszcze raz B B. Jak kliknę już B B, to wtedy mi spada to wszystko ładnie w dół. No i tak, mechanizm ogólnie nie jest jakoś najtrudniejszy, ale nie jest też najłatwiejszy, bo trzeba ogólnie ogarnąć, jak to zrobić, żeby to ogólnie zadziałało. No i tak, szczerze, mecha-, e, mechanizm najpierw miał się znaleźć tutaj, ale zauważyłem, że gdybym to zbudował tutaj, to to by zbyt bardzo wystawało. No i, no i niestety, ale musiałem dobudować tutaj te furtki. I normalnie jak brama jest otwarta, to będę je zostawiał otwarte, ale jak brama jest zamknięta, to będę je zamykać. No bo jak są otwarte, to wtedy można sobie, to wtedy znaczy, że chcę sobie na przykład przebiegać albo takie rzeczy. Jak jest zamknięta, to znaczy, że nikt się nie może dostać. A no właśnie, a to się wysuwa tutaj do góry i gdyby było otwarte, to sobie można było przejść. Właśnie, gdyby były takie furtki, tyle że żelazne. Zresztą nie wiem, może są, nie wiem, bo dawno nie grałem, nie pamiętam. No ale tak. To sobie może to zamkniemy. Wyłączanie, włączanie. To będzie tak. A, B, C. Właśnie, tego nie można zrobić tak migiem typu A B C już, bo wtedy to się może jakoś tak pomieszać. Wtedy to trzeba by było, załóżmy, niszczyć cały jeden taki rządek i tam kombinować na dole. Znaczy, to jest dość łatwe, bo wystarczy po prostu zniszczyć dwa tł-, e, dwa tłoki, e, i je postawić na nowo, żeby znowu zaczęło działać, ale wolę ogólnie jakoś korzyst-, korzystać z tego tak, żeby się nie zepsuło. Oświetlenie to już chyba widzieliście. No właśnie, czy coś jeszcze... O, już pamiętam. Już wiem, co się dalej zmieniło. E, to wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj tędy. Tak, proszę bardzo. Wchodzimy coraz wyżej. No i tak, jesteśmy.
Proszę. Jesteśmy w miejscu, które się zmieniło tutaj. Ściany się zmieniły. Ściana i dach, sufit. A tu się już ściany pozmieniały. No, bo sobie tak pomyślałem, a co mi tam zrobię jakieś takie ładne ściany w górze. No i są nawet ładne, chociaż zrobiłbym to lepiej. No właśnie, jak prezentuje się moja baza w nocy? Pokażę wam z tarasu jakiegoś. Z tego tutaj tarasu. No właśnie, ładnie. Bardzo ładnie. Au, au, au! Uff, już się bałem, że walnę. No tak, tędy już kiedyś się dało wejść. Tędy. Dało się wskoczyć. Ale teraz już zbudowałem tutaj to drzewo, przez które się już nie da. I mi to czasami już przeszkadza, ale jednak wiem, że nic mi się już tutaj nie dostanie. Chociaż po co stawiam tam to drzewo, jeżeli można sobie wejść tędy? No tutaj jeszcze zrobię to, to furtkę żelazną. Znaczy nie furtkę, tylko drzwi, wiecie. No i będzie zamknięte ładnie wszystko. Mam przejście tutaj, tak i górą. Zresztą jeszcze chciałem sobie zrobić takie przejście, że tu będzie jeszcze. E, sobie pomyślałem, że nie, to już będzie przesada. A więc nie ma. Trzeba się troszeczkę bardziej wysilić i zamiast zrobić tak, to trzeba zrobić tak. No ale jakoś to zbyt bardzo nie przeszkadza. Tak. E, no właśnie, to daje taki dość e, specyficzny, fajny efekt. To, bo jak się tak patrzysz na mury, to widzisz takie fajne światełka jakby. Dobra, to wejdę sobie na górę, to wam pokażę, jak to jest się przejść tutaj górą nocą. No. Ciekawie nawet. No i tak to właśnie wygląda. Zbudowałem to wszystko wczoraj i dzisiaj. Wieżę zbudowałem dzisiaj, ale całą resztę, znaczy oprócz paru innych rzeczy, jeszcze małych, takich mniejszych, zbudowałem dziś, e, wczoraj. Wszystkie mury, wszystkie bramy, tylko ta wieża była dzisiaj, kawałek parku, e, tamto, to, to, moje pola i automatyczny, jakby to powiedzieć, zbieracz tego, tego plonów, który działa mianowicie tak. Proszę, i się zbierają do tego punktu. Teraz już tylko wystarczy je posadzić. Wszędzie, gdzie się tylko da.
No i tak można w nieskończoność robić. No i mam jedną pełną, fajną pszenicę. No i tak, właśnie ja wejdę, ale zombie już nie. I to jest w tym fajne. I szczerze nie, chciał, nie chciałem robić tutaj zabudowania takiego. No szczerze mi to by psuło przechadzkę sobie po zamku. No, tak. Ogólnie moja baza jest bardzo fajną i rozbudowaną bazą. To jest chyba moja ulubiona baza teraz. Bo Castle of Leaves była moją pierwszą bazą ulubioną najbardziej. Ale teraz to już szczerze ta jest lepsza. Tak szczerze. No tak, już się przyzwyczaiłem do tego, że mieszkam tutaj, a nie tam, a nie w mojej norze. O mojej norze to w ogóle już jakiś czas temu zapomniałem, bo w ogóle do niej nie wchodzę. Węg e, no właśnie, jeszcze to. Jeszcze tam zost- e, zostawiłem parę rzeczy. No ale to już e, nie ma zbędnego sensu wracania tam po to, bo tam są tylko te, te piece. Więc tak. Ja się z wami już teraz żegnam. No, odcinek jest dość długi, bo ma dwadzieścia dwie minuty aż, ale dzisiaj jeszcze wypuszczę kolejny odcinek z tej e, super fajnej serii. Tak, możecie sobie zobaczyć jeszcze ten budynek tam za mną. Ciekawy, bardzo ładny. No i tak, pamiętajcie, by zostawić łapencję w górę, subika z dzwoneczkiem, rozesłać ten film i takie rzeczy. Bardzo mi to pomaga. Jak coś, zbliżamy się do tak jakby dziesięciu tysięcy wyświetleń. Mamy już siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa wyświetlenia. Czyli jesteśmy już bardzo blisko. Już tylko dwa, dwa tysiące osiemset, nie, dwa tysiące siedemset, dwa tysiące siedemset paręnaście. Tyle nam brakuje dokładnie. No i tak, jak już mówiłem, zostawcie łapencję. Pamiętajcie, by patrzeć też dzisiaj po południu na kolejne filmy. Cześć!